Patrzcie na tego!
Ty też uciekłeś z Temerii? Marnie wyglądasz.
Witaj w miodosytni Holofernes Meyersdorf. Do usług. A oto moi synowie Bernie, Franklin i Hugo.
Miło mi. Geralt z Rivii.
Wiem, kim jesteś. Poznałem po włosach. Szczerze mówiąc, czekałem na kogoś takiego jak ty.
Pewnie chodzi o barciowe widziadło. Widziałem zlecenie.
Zgadza się. Pustoszy moją pasiekę.
Jeśli chodzi o zapłatę,
O nie, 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 nie. Na tyle nie możemy sobie pozwolić. Odkąd grasuje tu widziadło, miodosytnia nie daje takiego dochodu jak dawniej. Nie mógłbyś trochę spuścić z ceny? A, niech ci będzie. Jeśli nie pozbędziesz się widziadła, to i tak zbankrutujemy. Potraktuję to jak inwestycję.
czyli umowa stoi?
Stoi.
Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział?
Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył.
Miał ślady po urządleniach?
Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół.
Co zrobiliście z ciałem tego parobka, który zginął? Chcę je obejrzeć.
Za późno. Pochowaliśmy biedaka kilka dni temu.
Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło?
Ja pójdę. Chodź za mną. Tędy za mną.
Skąd pomysł, że to barciowe widziadło?
To taki pszczelarski przez... Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi widziadło.
Fiu.
Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do niecnych czynów.
Napuściliście pszczoły na konkurencję?
Nie! Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Redańczykami.
Znaczy, że widziadło jest z Nilfgaardu.
Biegłeś w Temerii, marnie wyglądasz.
To tutaj. Tu widziadło zabiło parobka.
Może zostawiło jakieś ślady. Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły. Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni.
A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a?
Tu musiał zginąć parobek.
A to fele, wesele.
Bo w Novigradzie kutwa w kutwę i na kutwie.
A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a?
Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej. Jest sadzawka, muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule. Tędy się nie przecisnę. Może jest inne wejście. Zamknięte.
Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi.
Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zarygluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Barciowe widziadło, jasne. Raczej ogar dzikiego gonu. Skąd się tu wziął? Płotka cię dogoni.
Poratujcie! Ludziska!
Nie lubisz srebra, co?
Jak poszło?
Przegoniłeś widziadło? Tylko nie mów do mnie bagosz.
Patrzcie na tego!
Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu.
Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary?
Ze 2 tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie.
Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli.
Dzięki, dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista. Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Jutro czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ule, które zniszczył ogar.
Ciągle tylko robota i robota.